Tutaj przypływają ścieki. Właściwie jesteśmy na wodociągach. Tu przypływają ścieki, a tutaj pompuje. Idziemy dalej. Tu się odbywa pompowanie. W tym tutaj budynku takim, jakby co widać. Tam woda jest jeszcze przed czyszczeniem, co później ta woda idzie o tam, gdzie jest podświetlony, do drugiego zbiornika. Teraz pójdę pokazać wam przepompownię. Także dzisiaj wam pokażę, jak wygląda taki zakład wodociągów. I gdzieś jak wygląda to. Tu mamy pompownię. Ta taka skrzynka tutaj to jest takie jakby serce tej pompowni. Bo tutaj są te wszystkie mechanizmy, programy sterowania. A tam, no niestety nie widać, ale tam są pompy. Tu są takie, wiadomo, pojazdy do czyszczenia. A tak to chciałbym uprzedzić, że ciąg dalszy filmu z wodociągów nastąpi. Także zasubskrybuj kanał, jeśli ci się podobają filmy. O, przepraszam za palca. No i zostaw też łapkę w górę. Tak jak wspomniałem, ciąg dalszy nastąpi. Cześć!